Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, Magdalena z tej strony. 8 listopada, sobota. Słuchajcie, mam taki do Was krótki komunikacik i też ogromną prośbę. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to najlepiej napiszcie do mnie na Messengerze albo napiszcie do mnie SMS-a i podajcie porę, kiedy ja mogę do Was oddzwonić. Dlaczego? Dlatego, że to będzie najszybsza droga, żebyście uzyskali informację, ponieważ podam Wam przykład, co się działo w ostatnią niedzielę. Napisała do mnie bardzo, bardzo miła pani, pozdrawiam Cię serdecznie, jak tego słuchasz. Zaczęłyśmy, słuchajcie, o godzinie 14. Ja się oczywiście na to zgodziłam, mimo że, słuchajcie, niedziela. I skończyłyśmy około godziny 20, 21. Więc no, nie ukrywam, słuchajcie, że jak na niedzielę przy takim dosyć szybkim trybie życia, jaki mamy, nie tylko ja, ale pewnie też wy, to myślę, słuchajcie, że najlepiej będzie właśnie, jak napiszecie do mnie wiadomość w SMS-ie, czy też na maila. W mediach społecznościowych wszystkie te dane są podane i ja wtedy do Was oddzwonię. Dobrze byłoby, gdybyście podali może z jakieś takie dwa, trzy terminy, kiedy można do Was oddzwonić, bo rozumiem, że jedni są zajęci bardziej rano, drudzy bardziej po południu. I ponieważ, słuchajcie, wtedy ta komunikacja będzie przebiegać znacznie szybciej i znacznie sprawniej. Także serdecznie Was pozdrawiam przed świętem 11 listopada. Mam nadzieję, że uda Wam się w ten długi weekend chociaż półtora dnia wyciągnąć tylko i wyłącznie dla siebie. Także trzymajcie się mocno, pozdrawiam Was serdecznie, a ja wracam jeszcze do napisania artykułu. Trzymajcie się, pa pa.